Witajcie we fascynującym świecie algorytmu miłości.
Dziś zabierzemy Was w emocjonującą podróż przez matematyczne równania, które kierują naszymi sercami.
Gotowi na fascynujące odkrycia? Zaczynajmy!
Widzimy Zosię, nową użytkowniczkę wprowadzającą dane: wiek, zainteresowania, lokalizacja. Ekran migocze, przekształcając te informacje w skomplikowane wektory cech reprezentujące jej matematyczny profil. Zosia przegląda propozycje, aktywnie interagując polubienia i odrzucenia. Widzimy, jak MathMatch błyskawicznie aktualizuje swoje modele predykcyjne na podstawie jej decyzji, dostosowując się do zmieniających się preferencji. Ekran prezentuje Zosię otrzymującą propozycję od potencjalnego partnera, który podziela jej zainteresowania matematyczne. Ich wspólne pasje tworzą równanie idealnego spotkania.
Rozpocznijmy od zdefiniowania cech, które chcemy porównać między Zofią i Mateuszem. Na podstawie podanych informacji wybierzmy następujące cechy. Wiek, wzrost, preferencje odnośnie wyglądu, zainteresowania, preferencje co do wyglądu partnera. Teraz podstawmy te wartości do wzoru na odległość między dwoma użytkownikami.
Wiek. Zosia ma 17 lat, a Mateusz 18. 17 minus 18 podniesione do kwadratu daje 1.
Teraz obliczymy różnicę w każdej z cech, kwadratując je i sumując wyniki. 175 minus 180 podniesione do kwadratu daje nam minus 5 podniesione do kwadratu, co daje nam wynik 25.
Odnośnie wyglądu. Załóżmy, że szczupłość nie wpływa na odległość, ponieważ oboje są szczupli, jednak preferencja co do koloru włosów wpływa na odległość. Zofia ma kręcone włosy, Mateusz preferuje dziewczyny z kręconymi włosami, więc ta cecha jest taka sama dla obojga. Różnica wynosi 0. Jeśli chodzi o preferencje co do wyglądu partnera, różnica wynosi 1, ponieważ Zofia preferuje wysokich, szczupłych brunetów, a Mateusz preferuje dziewczyny z kręconymi włosami.
Tutaj również mamy dwie możliwości. Gotowanie i siłownia oraz sport i samoloty. Jeśli ktoś uprawia siłownię, to interesuje go aktywność fizyczna, więc możemy przyjąć, że to pasuje do sportu. Niech ta cecha również będzie taka sama dla obojga. Natomiast preferencja co do samolotów może wpłynąć na odległość. Różnica wynosi 0. Teraz dodajmy te różnice, zsumujmy je, a następnie obliczmy pierwiastek kwadratowy z tej sumy. Ostatecznie otrzymujemy, że odległość między Zofią a Mateuszem wynosi pierwiastek z 27.
Scena kończy się na ekscytującym cliffhangerze, nie zdradzając, czy spotkanie przełoży się na prawdziwe uczucie.
Dzięki algorytmowi miłości zobaczyliśmy, jak matematyka może być kluczem do harmonijnego związku.
Czy Zosia i jej potencjalny partner stworzą razem równanie na miłość? To już zależy od nich.